Dzień dobry, chciałbym przedstawić pszenicę ozimą ościstą odmiany SOLEHIO z hodowli KWS. Jak wspomniałem, to ostka, późna w siewie, wczesna w zbiorze. Mówimy, że susza jej służy. Jest zalecana również na słabsze stanowiska. Ta odmiana lubi późne siewy i charakteryzuje się bardzo silnym wiosennym wigorem. Ta odmiana będzie pierwsza startować po zimowym spoczynku na polach. To odmiana idealna do rozłożenia terminu żniw. Po niej spokojnie Państwo mogą przygotować sobie stanowiska do posiania rzepaku. Odmiana o parametrach ziarna mocnych A-klasowych. Odmianę tę, jak również cały gatunek, między innymi pszenicę, produkujemy w zakładzie naszym, który spełnia certyfikację estowską, czyli najwyższą jakość produkowanych nasion. Nasiona kupią Państwo u najlepszych sprzedawców kwalifikatu nasiennego w Polsce oraz w sklepie internetowym nasionaagro.pl. Dziękuję.